Cześć widzowie, cześć zeciarze. E, motocykl z M P Moto, chci-, chciałbym wam go pokazać. Akurat znowu Zetka, Z tysiąc drugiej generacji. E, motocykl sprowadzony ze Szwajcarii. Ogólnie Mateusz tutaj sprowadza te motocykle, e, głównie z Niemiec, ale, e, taka perełeczka się w sumie trafiła gdzieś blisko granicy, dlatego postanowił ją po prostu, e, sprowadzić tutaj do Polski. E, no tak ona się prezentuje. Czarne malowanie, nie wiem, czy dobrze widać, a może z tamtej strony. Tak, wydech Akrapa, oryginalny. Nie żadne tam AliExpress czy coś takiego, tylko oryginalny wydech Akrapa. Dołożone gmole. Eee, tak to się prezentuje, no w sumie świeci się jak psu jajca, że tak powiem. E, za-, zaraz się nią przyjedziemy i co nieco poopowiadam o tym motocyklu. E, sprawdzimy sobie, czy tam nic nie ściąga, czy, czy wszystkie biegi wchodzą prawidłowo. No tak on się prezentuje. Przeczytamy sobie z karty. Dwu-, to jest dwa tysiące dziewiąty rok, przebieg pięćdziesiąt tysięcy, cena dwadzieścia trzy dziewięćset, ale jeszcze do ustalenia. Jak tam powołacie się na zeciarza, to, e, to myślę, że tu jakiś rabacik, e, wpadnie. No dobra, to ja idę po, idę po kask, zakładam kamerę, e, i ruszamy w traskę.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.
<laughs> Dobra, e, Stefan, złaź z kadru. <laughs> Nie no, dobra. Okej, widzowie, jedziemy. Mamy, mamy zetkę przygotowaną. Ruszamy. O, tu widzicie od razu przebieg. Ja mam sentyment w ogóle do tego licznika, bo sam miałem taki w Z siedemset pięćdziesiąt. Nie no, mruczy fajnie. Ale dobra, przejedziemy się. Poopowiadam wam o tym motocyklu trochę. Czy skoro jesteśmy tutaj na tych dziurach, nie no, zawieszenie tutaj perfekto, nic nie stuka, lagi suche, sprawdzałem. Jeszcze na spokojnie wam pokażę ten motocykl za chwilę. Kurczę, jak to fajnie mruczy. Powiem wam tak, oponki też spoko. Na pewno jeszcze na dwa trzy sezony co najmniej.
No dobra, to jedziemy. Kurde, jaką to ma moc. Tu jest chyba sto dwadzieścia pięć koni, jak mnie pamięć nie myli. Prowadzi się jak przyklejona. Trójka, czwórka. <laughs> O, ktoś zamontował chyba na odwrót wyświetlacz biegów. O, mamy piąteczkę, dobra, odkręcimy. Nie no, nie. Kurczę, idzie prościutko. No tak, ogólnie z takich rzeczy do, do, dołożonych, no to mamy, mamy ten wyświetlacz biegów. Tutaj <laughs> trójka i czwórka, nie wiem czemu na odwrót się pokazuje. Eee, ale wiadomo, kwestia pewnie jakiejś tam regulacji. Eee, dobra, hamulce, tył. E, petarda. Przód. Kurde, żyleta. Bez sprzęgła. Nie no, biegi wchodzą perfekcyjnie. W ogóle ja wam powiem, z tymi zetkami to jest ogólnie tak, że one są nie do zarżnięcia. Te silniki w tych zetkach. E, przebieg pięćdziesiąt dwa tysiące to jest malutko. E, jak ja słyszę na przykład, jak ktoś mówi, że nie wiem, że pięćdziesiąt tysięcy w motocyklu to już jest jakoś dużo, no to naprawdę śmiać mi się chce. Bo te zetki to one robią no spokojnie dwa razy tyle i to potem jedzie, kręci się i kręci dalej, nie? Także na to bym w ogóle nie zwracał uwagi. Zaraz sobie depniemy, że tak o, na jedynce. Kurde, no, nie no, coś, jakie w ogóle długie ma te biegi, to jest niesamowite. Fajerę jak puszczamy, jedzie prosto. Powiem wam, lubię, lubię kręcić te filmiki dla M P Moto, bo to też jest dla was, ja, no ja też jestem zeciarz, więc tu raczej głównie zetki będą. Dobra, może tu się zatrzymamy, bo, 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 bo ogólnie też zależy mi na tym, żeby, mm, żeby jako zeciarz nikt pokazać wam te motocykle, żeby jak ktoś ma, no nie wiem, kurczę, przykładowo, no sto kilometrów oglądać motocykl, no to też to może sobie na przykład obejrzeć ten film. Mateusz, podejrzewam, że doda ten film do ogłoszenia, że ja nim przejechałem, jak to wygląda.
Więc tak, no. Dobra, tutaj, tutaj jak widać jest taki delikatny, takie kurcze, to jest, no tutaj w ogóle jest uchwyt na torby. Gościu, jakiś tam Szwajcar sobie pewnie turystycznie jeździł, zakładał tutaj torby i tutaj w tym miejscu zawsze się wyciera. Ja w Z siedemset pięćdziesiąt miałem to samo po poprzednim właścicielu, że tutaj z tej strony i z drugiej jest delikatnie, no takie po prostu od torby, nie? Ale no wiadomo, to nie jest też motocykl jakby nowy z salonu, nie? Ale tak to się prezentuje. Wydech Akrapa oryginalny. Klocki, ja to nawet nie będę tego sprawdzał chyba, ale posprawdzam w sumie ile tu... No nie, tu jest jeszcze grubo mięcha z przodu. Tak on w ogóle brzmi, ten Akrapik. Nie no, super chodzi. Oponki, kurczę, no jeszcze spokojnie, spokojnie. No dobra widzowie, to jest taka też szybka przejażdżka. W sumie ten film też ma na celu, no ma, mam współpracę z Mateuszem, e, wiem, że on tam ściąga te motocykle tylko z Niemiec, no ten jest akurat ze Szwajcarii, e, ale no wiem, że nie, nie, nie ściąga jakiś lip powypadkowych czy coś w tym stylu, no bo, no bo potem on sam tego nie sprzeda, nie? E, cena dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset, no ja, ja obstawiam, że te zetki będą w ogóle drożeć, nie? Wszystkie zetki te, te staro, znaczy stare, no one moim zdaniem są świeże jeszcze. No te, te silniki czterocylindrowe, nie? <clears throat> Dobra, motocykl tak wygląda. Eee, wracam, wracam do Mateusza, oddaję mu maszynę. Może się jeszcze na czymś przejadę, żeby wam coś pokazać. Jakąś inną maszynę. Tak, tu jest prosto, tu jest tak, tu jest tak. Tu mamy wszystko prosto. Lagi nie ciekną. Nie wiem, czy je pokazałem, ale pewnie tam było widać. Ja je wcześniej ogólnie oglądałem na placu. Tam widziałem w komentarzu też ktoś czasami pyta, jakie M P Moto, jakie M P Moto. E, wygooglujcie sobie M P Moto Tarnowskie Góry Mateusz po prostu. Będziecie wiedzieć, w sumie tylko, tylko jedno M P Moto jest tutaj w tej miejscowości. Okej. A ten dźwięk to jest hipnotyzujący, wam powiem szczerze. <laughs> A tymi zetkami się świetnie jeździ. Tutaj nie ma co, nie ma co gadać, się za bardzo rozwodzić, bo jeżeli oglądasz ten film, to podejrzewam, że albo po prostu, żeby zobaczyć tam, co, co tam u mnie słychać, albo jesteś po prostu zainteresowany e, tym, e, tym egzemplarzem motocykla. No fajnie, fajnie.
A B S-ik działa, sprawdzałem właśnie. Tył. Do przodu nie chce mi się sprawdzać, wybaczcie mi. Znaczy nie chcę, no wiecie no. Nie będę tu jakoś, chociaż jakby jeszcze jakiś piasek był może. O, dobra. Sprawdzone działa. <laughs> Fajnie, że jest to wersja z A B S-em też. Na pewno duży plus, moim zdaniem. Zawsze wersje z A B S-em są w ogóle droższe, no to z, z wiadomych względów, nie? Jeśli chodzi w ogóle o ten dźwięk, ja otworzę może szybkę, żeby tak lepiej było słychać ten motocykl. Eee, tutaj jest wydech Akrapa i on chodzi po prostu idealnie, nie jest za głośny ani za cichy. Fajnie mruczy i dodaje takiego do charakteru te, tej Z C. Mateusz, jeżeli po prostu, jeżeli zdecydujesz się oczywiście na zakup tej Zetki, e, Mateusz daje gwarancję na, e, na ramę, także wszystko, wszystkiego się w sumie dowiesz z ogłoszenia też. Więc jak ktoś chce, to no ja polecam akurat ten konkretny egzemplarz. On ma w ogóle też dużo tych motocykli, nie? Sprowadza je ciągle, chociaż teraz jak się sezon zaczął, no to e, mówił mi właśnie, <laughs> że, że wszystko mu tam schodzi po lekku. Ale no naprawdę, nie, no bajeczka, bajeczka. Żadnych niepokojących dźwięków z silnika nie słychać. Także mega fajnie. Oddaję maszynę tutaj z powrotem. Jak coś, serdecznie zapraszam. E, M P Moto Tarnowskie Góry. Tak to się prezentuje. ZeciarZ poleca <laughs> Zetkę. Jakby nie patrzeć, trochę się najeździłem tymi Zetkami, nie? Ale, ale jest naprawdę spoko. Tak, tak, to, tak tu wygląda, o, placyk. Dobra, widzowie. Wrzucimy luzik. To tyle z mojej strony. Eee, motocykl jak najbardziej ok. No co, co, co tu mogę powiedzieć więcej, no. Jeżeli jesteś zainteresowany, przyjdź, przejedź się i sam zobacz. To tyle z tego, z tych oględzin. Pozdrawiam Was cieplutko. Na razie, hej.